Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
Siemka, tutaj Ziuta, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale Tryb Współpracy. No jeszcze nikogo nie ogarnąłem do współpracy, aczkolwiek byłoby bardzo, bardzo miło, e, gdyby... E, czekajcie, inwazje wyłączone, inwazje wyłączone. O, deska podłogowa, bardzo przyjemnie. E, czy my coś tu mamy tak właściwie? E, nie chyba. A, jeszcze muszę opcje troszeczkę graficzne przy, przykręcić, ponieważ mam, przepraszam, wrażenie, że e, ostatnio były lekkie lagi, dlatego ja tutaj pozmieniam i widzimy się za chwilę. W sumie ta gra ma bardzo delikatne opcje graficzne, e, co jest akurat dosyć niefajne dla nas. No, złap się tego. Ojej. Musimy w ten sposób. E, no i dobra. Dalej mamy Halloween, aczkolwiek to już ostatnie dwa odcinki, gdzie taki stan rzeczy się utrzyma. Musimy wracać do Spike'a, tak? No dobra, to w sumie nie będzie tu jakiejś większej filozofii. Ojej. Popsułem lekko, ale nie ma tego złego. Pamiętajcie. E, no, przedostajemy się przez kolejne fajne miejscówy. To znaczy przez jakieś slumsy przechodzimy, tak jakby nie patrzeć. Eee, oj. Au. <laughs> Dobra, to w sumie nie będę was zanudzał bieg- bieganiem przez miasto. E, widzimy się za chwilę. Eee, Spike.
Crane, na początek świetnie się spisałeś.
Dziękuję.
Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie.
Miło.
A na start masz latarkę U V i tego pilota.
O.
Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem.
O, bardzo dobrze.
Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
To nie fajnie.
Szlag. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Okej, jasne. Eee, no dobra, myślałem, że już dostaniemy jakieś zadanie. Widzę też, że kolejny punkt umiejętności, poziom przetrwania. Eee, co my tu mamy? Eee, cztery nowe miejsca na broń, albo nie, no to cztery nowe miejsca na broń, no jakie wspomagacze. Eee, miejsce na broń jest dużo, dużo lepszym e, pomysłem. O, jak my się tam możemy dostać? Na przykład tędy. E, także tu i... A, musimy zameldować... Aha, okej.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
I jasna sprawa. Otwórzmy sobie skrzyneczkę, skoro już tu jesteśmy. E, ostrze, no to się na pewno przyda i kawusia, kawusia nigdy nie jest zła. E, dobra, jesteśmy w wieży. Świetnie. Może kwatermistrz ma coś dla nas da, e, do zaoferowania? Panie, oj, przepraszam, przepraszam. E, dalej te... No dobra, w sumie to, to i to poproszę. E, Zastanawiam się, na ile kwestia zdobywanych przez nas przedmiotów u kwatermistrza jest e, kwestią e, tego, że już grałem, a na ile to jest kwestia tego, że gram na najwyższym poziomie trudności.
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Jade zwołała spotkanie w wieży.
Bo jeżeli to drugie, to ja w sumie spokojnie mogę tego używać, ale nie chcę żerować na tym, że to moje drugie podejście.
W końcu nadarzy się okazja spotkania się z Breckenem.
Tak więc tego się nieco martwię. O to się nieco martwię. E, dobra, Brecken będzie tutaj, tak? W headquarters.
Crane. Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Na litość boską! Ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. Alena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A, szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane. Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda. Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od dwóch lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego.
Okej, czyli <clears throat> mamy jakieś nowe zadania, właściwie dwa tym razem, tylko że to jest poboczne, Dzień Matki. Eee, ja nie muszę tego robić, przynajmniej nie na razie, a to pamiętam, że było fajne zadanie. E, o, i na mapie mamy też pełno zadań pobocznych. My się tym kiedyś zajmiemy, może na jakimś live'ie. E, zobaczymy. Na razie bardzo bym chciał... Aha, na górę mam wejść. To ciekawe. Dobra, posłucham się. Nie, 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 nie. To mi pokazuje, że pytajnik na górze. Eee, więc kiedyś sobie po prostu to zrobimy. Nie tym razem, <laughs> po prostu.
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami, czyli między innymi mną. Mamy ruszyć do następnego zrzutu, który mamy...
Musimy się skontaktować z G... G R E. To jest najgorsza nazwa do wymówienia przeze mnie. <laughs> No ale tak właśnie jest. Musimy się skontaktować. Także zobaczymy, co nam powiedzą.
Tu Crane.
Raportuj.
Szef wieży nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka. Nazywa się Rais. Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić. Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane. Dobrze ci idzie. Kontynuuj misję, a my się w tym czasie zastanowimy. Skontaktuj się z nami, jak tylko dotrzesz do antyzyny.
E, dobra, znajdź zrzut. To jest jasne. Daleko to jest? E... Oj, nie, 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 nie pistolet. E, no, kawałek. Kawałek i to obok bezpiecznej strefy. E, dlatego... E, dlatego sobie ją najpierw odkryjemy, a dopiero potem wybierzemy się po ten zrzut. E, oj, ojej, to było żałosne, naprawdę. Wstydzę się tej akcji. O! Co ty tu robisz, człowieku? W sensie... Nie człowieku? Zombiaku? Ała! Idź mi stąd. Cyk, leż. No, super. <laughs> O, pijana dynia kolejna. Może sobie użyjemy w takim razie. Zobaczymy, co to robi. Ale gwoździe, gwoździe zawsze spoko. Można nimi coś na przykład przybić. Co jest? Jeju, dobra, ja tam nie chcę iść.
Crane, w kotle ląduje trzy czwarte zrzutów. Jeśli więc zaczniesz tam, będziesz mieć największe szanse na dotarcie do zrzutu przed kimkolwiek innym.
Aha. Aha, okej, dobra. To ma sens? Prawdopodobnie. O, jest pułapka świetlna. Sami uzbrajaliśmy takową.
Jade, zbliżam się do strefy zrzutu.
Dobrze. Znajdź schronienie i czekaj. Z naszych obserwacji wynika, że większość zrzutów ląduje dokładnie w tym rejonie.
Okej, znajdź schronienie, tak? Okej. O, chodź, chodź, chodź. <laughs> Ale głupki. Dobra. Eee. Oj. Oj, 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 oj. Cyk. Ała, au, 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 au. No leż. Uff, nareszcie. Mamy bezpieczną strefę. Cudowna sprawa.
Znalazłem skrzynię. Wygląda na całą. Sprawdzę, co jest w środku.
E, jasne, tylko trzeba się dostać najpierw do środka, to nie będzie takie proste.
Chociaż może będzie prostsze niż zakładałem. Mamy to. O!
Oczywiście, nic tu nie ma.
Ech, szkoda. Ale, ale... Jest zrzuci.
Widziałeś to?
Dwa zrzuty.
Wylądowały niestety gdzie indziej, ale i tak jesteś niedaleko. Zgarnij je, zanim zrobi to ktoś inny.
Jasne. Już się tym zajmuję, szefowo. Idziemy. Dobrze. Jak ja mam się dostać? Aha, tędy mogę się e, wspiąć. Cudowna sprawa. Aha. Dobra.
Jade, ludzie Raisa mnie uprzedzili.
Niech to szlak. Dobra, zostaw to już.
Aha.
Znajdź drugi zrzut. Skieruj się na dym z flary. Skrzynia powinna być w pobliżu.
A jakbym go... Jakbym ich zabił, co? Coś w tym...
Już do niczego.
Ała, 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 nie, przepraszam. Przepraszam. Żartowałem. <laughs> Zostawcie sobie ten zrzut, niech wam będzie. Bawcie się z nim dobrze. <laughs> Hmm, tutaj jest mało przyjemnie. Eee. Aha. Ojeju. Eee. Klawisze mi się odwróciły. To znaczy do tyłu to do przodu i na odwrót. Jeszcze... Ech. Dobra. O, jaki ładny dywan.
Crane, zaraz zachód słońca. Musisz zawrócić.
Nie, ja to ogarnę.
Już prawie tam jestem, uda mi się.
Nie przejmuj się. E, dobra. Mamy to. I gdzieś tutaj ma niby być ten zrzut, tak? O! Tu jest! Mamy to. E, o, siema. Ała! Uhohoho! Jeszcze żyjesz? Jeszcze będziesz...
Huh. Mamy to.
Tu Crane. Właśnie zbieram antyzynę ze zrzutu.
Dobrze, Crane. Otwiera to nowy kierunek twoich działań. Czas przyjrzeć się Raisowi. Słuchaj uważnie. Jest bardzo prawdopodobne, że to Rais jest twoim celem. Jeśli więc znajdziesz zrzuconą paczkę z antyzyną, zniszcz ją.
Co? Czemu?
Wymusi to nawiązanie kontaktu z Raisem. Możesz do niego iść jako przedstawiciel Breckena.
Ale, ale od tego zależy życie cywilów.
Wszyscy walczymy tutaj o coś większego. Pamiętaj o tym.
Nie, nie. Zostaw to. Nawet nie próbuj. No idiota. No idiota. Niewiarygodne.
Jade, znalazłem zrzut. Nie ma w nim antyzyny.
Nic? No żeż kurwa mać! No nic, wracaj do nas. Ale uważaj, budzą się koszmary. Nie mogą cię zobaczyć.
O cholera! Usłyszeli mnie.
Ale przyjemnie, ale ha. Nic nie widać. Dosłownie nic nie widać. Ojej. Au. O, <laughs> nic nie widać. Masakra. Aha. Aha. Czyli co? Czyli teraz... A, teraz dalej nie możemy spać. Okej, no to trochę popsuło nam. To znaczy, już nie ma tego klimatu, ucieczki i tak dalej. Czy my jesteśmy jeszcze dalej? Nie, jesteśmy w miarę... W miarę w podobnym położeniu. Bardzo dobry pomysł jest z tym, żeby... Zostaw mnie. Oj, przepraszam. To nie było zamierzone.
Dobra, teraz będzie coś widać. <laughs> Nareszcie. Eee. Dobra, przejdziemy tędy. No, noce są dosyć, dosyć mało przyjemnymi sprawami w tej grze. Dobra, dotarliśmy. Ledwo. O, jak tu się szło? O, chyba muszę jednak używać tej latarki. Rozgrywka nocą. Punkty siły i zwinności są podwajane w nocy. Za ucieczkę przed pościgiem w nocy dostajesz dodatkowe punkty zwinności. Im dłużej przetrwasz w nocy poza bezpieczną strefą, tym więcej punktów y, przetrwania otrzymasz. Okej. Czyli mamy po prostu więcej fajnych rzeczy w nocy.
Niektórzy z nas są zdrowi. Czemu nas nie wypuszczą?
No ale przynajmniej... Znaczy jest hardkorowo, ale więcej punktów. To taka fajna wymiana w sumie. I generalnie to jest jeden z najlepszych, z najlepszych, jedna z najlepszych spraw, jeżeli chodzi o Dying Light.
Dotarłem do wieży w jednym kawałku. Teraz wiem, co czuł Brecken po całym...
No, myślałem, że cutscenka. No dobra, ale na pewno będzie w kwaterach cutscenka. Dokładnie.
Brecken, daj spokój. Potrzebujemy antyzyny. No wiem, ale kupować od Raisa? Chyba żartuję.
Na litość boską ja pójdę. Nie boję się.
Absolutnie nie, gadaliśmy już na ten temat.
Nic nie ustaliliśmy. Ty zadecydowałeś, ja...
Ja pójdę.
Zwariowałeś?
Cóż, ten cały rais nigdy mnie nie spotkał. Mam czyste konto, prawda?
Ludzie, dajcie mi i Crane'owi minutkę, co? Na pewno się na to piszesz?
Ktoś musi, prawda?
Wielkiego wyboru nie mamy. Placówka Raisa jest tu. Ty. Obadaj, ile nas by to kosztowało i wracaj mi tu żywy.
No, czyli mamy nasz kolejny cel i mamy też punkty umiejętności, punkty umiejętności zwinności. Wślizg. Wślizg wydaje mi się, że będzie fajny jak najbardziej. E, pozwoli nam zwiększyć dynamikę naszego poruszania się. E, handlarz, nie, to nie jest jakiś super. E, żywiołowe gwiazdki. Generalnie teraz widzę, że takie średnie rzeczy mamy. To od poziomu czwartego będziemy mogli zrobić. Mamy poziom trzeci, tak? Zgadza się? Nie, to od piątego. A mamy czwarty, dobra. E, czy coś również od piątego będziemy mogli, czy... Mm. No nie. No nie. No nie ma tutaj za bardzo ciekawych rzeczy. Ha. No dobra, ale w coś musimy pójść. Albo zakiśmy sobie ten punkcik. Może się kiedyś przyda. Ale to już by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w następnym. Cześć!